Zniechęcenia i beznadziejności, stojący w obliczu zmagań i chorób. Ból jest ciężki, ale zawsze znajdziesz wolność w jasności mojego słowa, nie musisz wiecznie dźwigać tych samych ciężarów, ostatnie lata nie determinują twojego losu, nie zostaniesz odrzucony ani zepchnięty jak kamień na ścieżkę, którą nie powinieneś podążać. Płacz i słuchaj, zrozum, witaj, jesteś moją córką, jesteś moim synem, chronionym w moich rękach, wybranym do Bożego planu, jesteś najważniejszy dla mnie i dla wielu w twoim życiu. Musisz. Aby żyć, trzeba walczyć i wierzyć z całych sił, trzeba zostawić za sobą wszystko, co dzisiaj cię przygnębia i przyjąć w sercu te obietnice, oznajmić je głośno, żeby o nich nie zapomnieć. Chodźcie dzień po dniu z moją miłością w myślach, bo przeciwnicy wracają, żeby obrzucić was błotem, chcą splamić wasze uczucia, abyście się zniechęcili i poddali, ale wy opieracie się takim konfrontacjom, modląc się, wierząc i rozmyślając o tym świętym kochaj, żeby nigdy ona cię nie opuściła, nigdy cię nie porzuciłam i cokolwiek się stanie, poradzisz sobie. Moja miłości, on cię nie opuści. Jeśli wysłuchasz tego przesłania do końca, zakryj twarz dłońmi, poczuj własny ciepły oddech, zwróć uwagę na fakturę swojej skóry. W tym momencie boskie emocje przepłyną przez twoje dłonie, angażując całą twoją istotę, będziesz szczęśliwy i pełen energii. Po otrzymaniu mojego słowa wyleję na ciebie ten święty olej, który oczyści emocje, które kradną twój spokój ducha. Droga córko, drogi synu, ze łzami błagam, abyś objęła moją miłość. Wrogowie zawsze będą cię okłamywać, próbując sprowadzić cię na ścieżkę błędu, ale jak mógłbym cię porzucić, gdybym dał ci wszystko? Nie jesteś bezbronny ani samotny pośrodku jałowej pustyni, nie jesteś na dnie głębokiej otchłani. Pozostaję niezmienna w swoich obietnicach, będę z wami w szczęśliwych dniach i nocach próby, położę rękę na waszym ramieniu i zawsze będę pamiętać, że mój Duch Święty, który w was mieszka, jest potężniejszy niż cokolwiek innego. Nadchodzą walki lub ataki, jesteś dla mnie najważniejszy, wszystko co robisz, myślisz, pytasz, zwracam uwagę na twoje pragnienia i marzenia, na każdym kroku, który robisz, chronię cię i wspieram. W tym dniu daję wam szczególną, niezniszczalną i nadprzyrodzoną wiarę w Boga, naucz się czekać na cuda, które cię zaskoczą. Wszystko jest możliwe dla tych, którzy oddają mi swoje życie, którzy odwracają się od zła, dla tych, którzy podążają za moim słowem i szczerze wierzą, o cokolwiek dobrego mnie poprosisz, dam ci to.
Próby, którym będziesz musiał stawić czoła, uczynią cię silniejszym, nadaj mi wielką wagę, kieruj swoją podróżą moją mądrością, nie wdawaj się w intrygi tego świata i nie zniechęcaj się jego kłamstwami. Nigdy nie porzucam osoby, którą kocham, nawet jeśli przez chwilę wydaje mi się, że wszystkie jej problemy się kumulują. Zawsze pamiętaj, że jestem Twoim kochającym ojcem i życzę Ci powodzenia we wszystkim, czego się podejmiesz. Chcę usunąć Twoje przeszkody i dać Ci siłę, wyleję na Ciebie moją naturalną mądrość, bo dzięki niej będziesz mógł osiągać swoje cele i spełniać swoje marzenia. Nie poddawaj się w obliczu przeszkód, nie marnuj odniesionych zwycięstw, nie przegap żadnej szansy, którą Ci oferuję. Jeśli przyjmiesz moje słowa, będziesz latarnią w ciemności oraz znakiem mojej miłości i łaski za to, że jesteś tak oddany i chcesz mnie lepiej poznać. Otworzę drzwi i okna nieba, ty i twoi bliscy zostaniecie pobłogosławieni wielkimi błogosławieństwami. Doświadczyłeś już mojej dobroci, ale cuda, które nadejdą, będą jeszcze większe i bardziej olśniewające. Jeśli przyjmiesz moje słowa, poznasz prawdziwe szczęście i zostaniesz wzbogacony pod każdym względem. Cokolwiek zdecydujesz, zaufaj mi, a ty i twoja rodzina zostaniecie odkupieni. Uwierz w moją obietnicę, twoja przeszłość zostanie w tyle, melancholia, która cię dzisiaj dręczy, zniknie i nigdy nie powróci, jeśli uwierzysz w moją moc dokonywania nadprzyrodzonych cudów. Dlatego trwajcie mocno w tej wierze, proście mnie, a dam wam, zaufaj swoim pragnieniom, planom i marzeniom, a ja ci pomogę. Wzywaj mnie, a odpowiem ci, schroń się pod moim cieniem, gdy poczujesz się przytłoczony. Przyszedłem, aby ulżyć waszym ciężarom i dać wam pokój. Serce, nie postrzegasz mnie jako odległego przyjaciela, jesteś dla mnie bardzo cenny i ważny. Kontempluj słońce, które cię oświetla i chmury, które chronią cię przed upałem, powstały dzięki tobie, bo jesteś dla mnie, nieba i ziemi wielką wartością. Czasami możesz czuć się jak w pułapce. Będą chwile, kiedy twoje życie będzie wydawać się pozbawione sensu. Będziesz musiał stawić czoła niewyzwaniom i konfliktom i możesz fałszywie wierzyć, że wszystko jest na próżno.
Bez względu na to, jak bardzo się modlisz, czasami wydaje się, że obiecane błogosławieństwo nie nadchodzi. Oczyść mnie teraz ze wszystkich swoich wątpliwości i połóż głowę na moim ramieniu, moja miłość zostanie objawiona, gdziekolwiek jesteś. W tym dniu spotkacie się z trudnymi sytuacjami, moje słowa uzdrowią was i wyeliminują wasze cierpienie, moja miłość oczyści twoje oczy i poszerzy twoją duchową wizję. W twoim domu zapanuje harmonia, ujawnię wam przyszłość pokoju. Aby was umocnić i zwiększyć waszą wiarę we mnie, abyście mogli mnie głębiej poznać i zrozumieć moją boskość, aby dla mnie nie było rzeczy niemożliwych. Na krzyżu i w moim zmartwychwstaniu daję wam zbawienie wieczne, jesteś po mojej prawicy w świecie duchowym, odziedziczysz i zostaniesz wzmocniony, aby pokonać wszystkie swoje konflikty i osiągnąć wspaniały plan, który dla ciebie przygotowałem. A teraz powiedz mi, czy uwierzysz i nauczysz się z wiarą wyobrażać sobie swoją przyszłość. Wróg wykorzystuje poczucie winy i wyrzuty sumienia za twoje przeszłe błędy, ale ty już przedstawiłeś mi wszystkie swoje grzechy. Moja potężna krew oczyściła cię, moja łaska i moc mojego zmartwychwstania rozgrzeszyły cię. Jeśli znowu się potkniesz, będę twoim obrońcą i będę cię bronił przed wszystkimi twoimi oskarżycielami. Przygotuj się na wielką niespodziankę, zobaczysz na własne oczy. Wiele osób wokół ciebie będzie zaskoczonych i przerażonych, gdy dowiedzą się, że naprawdę jestem z tobą i że nie mogą się tobie sprzeciwić, ponieważ kwestionują mój autorytet. Uciszę tych, którzy chcą cię wciągnąć w depresję oskarżeniami o przeszłość. Powstrzymam oszczercze języki, które chcą splamić waszą przyszłość. Nie pozwól, aby to, co mówią ludzie, miało na ciebie wpływ, nie otwierajcie drzwi plotkarzom, którzy powodują podziały w rodzinach. Nie przyjmuj kłamstw w swoim sercu, nie rozpowszechniaj oszczerstw, nie zniesławiaj nikogo. Nie plamij swojej duszy brudem, który przynoszą ci inni. Jest w was źródło, z którego tryskają piękne emocje mojego Ducha Świętego. Używaj języka, aby błogosławić, budować, pocieszać cierpiących, podnosić na duchu i prorokować cuda i uzdrowienia. Jeśli mnie posłuchasz i zastosujesz się do moich rad, odnajdziesz wewnętrzny spokój, który pomoże ci przezwyciężyć wszystkie wyzwania życia. Moje słowa są pokarmem dla twojej duszy, wzmacniają cię i pozwalają przeciwstawić się przeciwnościom losu. Są ostrym mieczem, zdolnym pokonać armie, które powstają przeciwko tobie.
Liczyć na mnie, nawet w najciemniejszych chwilach zawsze będę z tobą, dając ci siłę, aby iść do przodu i stawiać opór. Pozostańcie niezachwiani, z duchem wojownika i niezachwianą wiarą. W obliczu przeszkód osiągniesz wielkie rzeczy. Twoja determinacja jest inspiracją dla wszystkich wokół ciebie. Twoja odwaga i siła zostały wystawione na próbę niezliczoną ilość razy, ale nigdy nie pozwoliłeś, aby zachwiało to twoją wiarą we mnie. Twoje duchowe połączenie ze mną przenosi cię na wyższy poziom. Zachowaj wiarę i spokój, staw czoła dniu z wiarą i determinacją. Dziś rozwiewam twój smutek, daję ci dużo pewności, że każdy wysiłek zakończy się sukcesem. Napisz tę odnowioną wiarę własnymi rękami, w tym nowym dniu zaskoczę was świeżymi wiadomościami. Zaraz otrzymasz odpowiedź, na którą czekałeś, dziś odmienię twoje życie. Robię to, bo zauważyłem wasz ból, waszą wiarę i wasze poświęcenie. Cud, który cię czeka, wniesie wielką radość do twojego serca. Być może myślałeś, że to niemożliwe, ale usłysz teraz mój głos i przygotuj się na otrzymanie twojego błogosławieństwa. Otwórz ręce, oczyść serce z niepewności i podejrzeń, bo to, co dzisiaj pojawia się w twoim życiu, jest o wiele większe i lepsze, niż sobie wyobrażałeś. Widziałem wasze codzienne łzy, wasze prośby o otwarcie drzwi szansy i dzisiaj chcę wam powiedzieć, że te drzwi zostały otwarte. Wszystko, o co mnie prosisz, wkrótce się spełni. Zaufajcie mojej mocy, przyjmijcie moje błogosławieństwo, bądźcie odważni i przyjmijcie z ufnością to, co wam ofiaruję. Nie odrzucajcie tego, co składam w wasze ręce, nawet jeśli problemy są wielkie, nawet jeśli bitwy są częste. Nawet jeśli pewne rzeczy nie dzieją się tak, jak tego oczekiwałeś, jestem Twoim Bogiem i kontroluję każdą sytuację. Powstańcie z wiarą, trzymajcie głowę wysoko i patrzcie w niebo, bo nigdy was nie oszukam, nigdy was nie opuszczę. Poczuj w tej chwili, jak pokój, który ci przesyłam, zaczyna zalewać twoje serce, napełniając je pokojem. W tym pokoju, gdzie możesz zaufać i odpocząć, napełnić się odwagą, ponownie marzyć, uwierzyć w miłość, przebaczyć tym, którzy cię skrzywdzili i zyskać mądrość, aby rozeznać, komu dać szansę, a kogo wykluczyć ze swojego życia. Może po tym wszystkim, przez co przeszedłeś, nie jesteś przyzwyczajony do życia w pokoju i szczęściu, byłeś tak przygnębiony, że nie mogłeś cieszyć się moimi błogosławieństwami. Bądź odważny, nie zniechęcaj się, zaakceptuj to nowe życie, twój duch odrodzi się i pójdziesz nową ścieżką.
Przyszłość, która się zbliża, jest wielka i cudowna, ale trzeba w nią wierzyć i ją zaakceptować. Powiedz mi własnymi słowami, wierzę. Pozwól mi cię przytulić, gdziekolwiek jesteś. Chcę cię przytulić w trudnych chwilach. Słucham i wiem, że dzisiaj cierpisz. Odkąd otworzyłeś oczy, zacząłem słyszeć twoją udręczoną duszę płaczącą i czującą się samotną, ale ona już tu była i nie odejdę. Są dni, kiedy jesteś bardzo silny, twój duch jest inny, ale w tym świecie pełnym cierpienia nie czuj się winny ani pokonany. Jeśli twoja wiara wydaje się osłabiona, chcę ci powiedzieć jedno, widziałeś tak wiele cudów. I wiesz co? Zawsze jestem gotowy, aby ci pomóc ponownie i ponownie. Posłuchaj mnie i obiecaj, jeśli będziesz się dobrze czuł, nadal będziesz wierzył, jeśli czujesz się źle, wytrwaj w swojej wierze. Moja miłość cię osłania, moja ręka cię trzyma, a moje słowo cię wzmacnia. Przychodź do mnie każdego ranka i każdej nocy, nie przestawaj, przyjdź sam, jeśli czujesz, że coś jest nie tak w twoim życiu. Jeśli poniesiesz porażkę, moje ramiona są otwarte, aby ci przebaczyć. Jeśli twoja wiara osłabnie, a wiem, że tak się nie stanie, twoja wiara nadal tam jest, to twoje emocje cię zwodzą. Osiągasz duchową dojrzałość, w której zaczniesz działać w oparciu o prawdziwą wiarę, a nie to, co sobie wyobrażasz lub czujesz, ale ufając moim obietnicom. Jeśli to powiem, zrobię to, jeśli obiecałem, zrobię to, nie jestem człowiekiem, który kłamie. Jeśli powiem ci, że cię kocham, nie zmienię zdania, jeśli moc mojej krwi cię obmyła, nie uważaj się za winnego i obciążonego, przeszłość i twoje stopy idą z wiarą w lepszą przyszłość. Często do mnie przychodzisz, widzisz i czujesz, ale ty i ja wiemy, że nie zawsze tak będzie. Jeśli chcesz mi zaufać i widzieć potężne cuda, z radością zaufaj moim obietnicom i nie kieruj się tylko tym, co czujesz i co widzą twoje oczy. Otwórz Biblię, moje słowo jest prawdą, to co obiecałem tobie i twojej rodzinie się spełni. Wszystko jest możliwe dla tych, którzy wierzą. Kocham cię. Ze świętą czułością pieszczę twoje życie, obejmuję cię i chronię od zła moim świętym płaszczem. Rozumiem bardzo dobrze, przez co przechodzisz, twoje próby są trudne, widzę twoje zmagania, znam twoje wysiłki, czuję twoją rozpacz, to tu i teraz okazuję ci moją lojalność. Najlepszą rzeczą, jaką dzisiaj zrobiłeś, było to, że uwierzyłeś we mnie i złożyłeś swoje nieszczęście u moich stóp.
A w twoich potrzebach rozpoznaję, że po prostu nie stać cię na wszystko. Po to tu jestem, chcę ci pomóc, wesprzeć, uzdrowić. Moje intencje wobec was to dobroć, pokój i pomyślność. Zawsze będę cię kochać, bo jesteś dla mnie bardzo ważny. Będę wytrwały i nadal będę się z wami komunikować, tak jak to robię dzisiaj. Obudziłeś się nowego dnia ze złym humorem, zmęczonym ciałem i umysłem. Szczęście wymyka się z twoich rąk i wydaje się, że wokół ciebie nie ma współczucia ani miłości. A mimo to tu jestem, nie zapomnij. Nie jestem zajęty innymi sprawami i nie zapomniałem o mojej miłości do ciebie i o mojej trosce o ciebie. Nie rozmawiam o sprawach doczesnych. Interesuje mnie twoje życie wieczne, twoje trwałe szczęście, twoje całkowite zbawienie. Więc dzisiaj, po wysłuchaniu mnie, mam nadzieję, że nie zapomnicie moich słów. Twoja dusza zostanie odnowiona, twoja siła wzrośnie i zostaniesz napełniony nowym, nieziemskim duchem. Nie spodziewałeś się, że będę z tobą rozmawiać, ale posłuchaj mnie. Im częściej mnie słuchasz, tym bardziej chcesz walczyć. Chcę, żebyś się teraz uśmiechnął i zdał sobie sprawę, że nie zapomniałem, że mnie potrzebujesz. Skorzystaj z cichych chwil, aby ze mną porozmawiać i nie myśl, że mieszkasz sam. Masz mnie za Boga, Ojca i przyjaciela. Musisz być bardzo wdzięczny. Powiem to jeszcze raz, żebyście mogli to jeszcze raz usłyszeć, nie jesteście sami. Wyleję w was mojego ducha, wzmocnię waszą duszę, dam wam mądrość i napełnię was moją miłością. Odniesiesz sukces we wszystkim. Pomyśl przez chwilę, wykazałeś się bardzo odważnym charakterem. Myślisz o sytuacjach, które wydawały się niemożliwe do rozwiązania, a jednak udało ci się je pokonać. Od dnia, w którym dałeś mi kontrolę nad swoim życiem, nie przegrałeś ani jednej bitwy. Więc odpoczywaj i ufaj dalej. Wiem, że czasami może być trudno po prostu odpocząć i nie stracić wiary, gdy wydaje się, że wszystko idzie nie tak, a konflikty pukają do twoich drzwi i próbują cię całkowicie pochłonąć. Ale w takich chwilach, mój synu, zakryj uszy na głosy wroga, nie przyjmuj groźby strachu, idź naprzód i zaufaj moim obietnicom. Zanim się urodziłeś, miałem już coś wspaniałego dla twojego życia. Dbam o każdy szczegół, każdą sekundę. Zawsze jestem dla ciebie uważny.
Nie dawaj miejsca smutkowi. Napełnię twoje serce radością. Idźcie naprzód z oczami wiary, ponieważ zwycięstwo jest pewne, a to, co dla was przygotowałem, jest wspanialsze, niż sobie wyobrażacie. Kocham cię i będę ci o tym przypominać każdego dnia, gdy się przebudzisz. Będę tu znowu rano. Poczujesz mnie i usłyszysz, kiedy będziesz mnie szukać, kiedy będziesz się modlić, kiedy poczujesz potrzebę przyjścia i ulżenia sobie. Porozmawiam z tobą, nawet jeśli nie będziesz miał ochoty mnie słuchać. Kiedy czujesz się zmęczony i zniechęcony, kiedy myślisz, że cały twój wysiłek nie jest tego wart i nie masz już woli życia, mimo to, jeśli będziesz dalej walczyć, będę kontynuował z tobą. Twoje wątpliwości nie mogą mnie zatrzymać, nie odrzucę cię z powodu twojej postawy, ponieważ zawsze jestem wierny. Ta boska miłość została stworzona dla ciebie. To jest moja misja i mój cel, w który wierzysz i czujesz. Żegnij kolana, a będziesz mnie kochać ze wszystkich sił, bo tak zaczynają się cuda. Dokonam wielkich cudów w twoim życiu, jeśli tego dnia szczerze mi powiesz, że naprawdę we mnie wierzysz. Kocham cię na zawsze. Dziś poprowadzę cię ścieżkami sprawiedliwości. Nie chcę, żebyś chodził w ciemności. Chcę, żebyś czuła się kochana i chroniona. Amen.